Narodowego Jacek Siewiera w zdecydowanych słowach o tym, co wydarzyło się pod Smoleńskiem.
To miała miejsce katastrofa lotnicza.
A nie zamach. Czyli nie zamach.
Nie zamach.
Co skomentował prezes PiSu?
Zamach pod Smoleńskiem jest oczywistością, jeżeli ktoś nie chce...
Szef B B N-u Jacek Siewiera mówił, że to nie był zamach, tylko katastrofa.
To jest człowiek, który ma pewną przeszłość. No. Państwo jej nie znają, ja znam.
Nie wytłumaczył jednak, jaką przeszłość ma Jacek Siewiera, szef B B N-u wybrany na ten urząd przez prezydenta. Prezydenta właśnie z Prawa i Sprawiedliwości.
Jacek Siewiera, człowiek bardzo bliski Andrzeja Dudy.
Nie wiem, na jakiej podstawie takie osądy zostały wypowiedziane.
W tym nie ma elementarnej logiki.
Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego ma dostęp do wszelkich informacji państwowych i wywiadowczych, ale nie przekonuje to pytanych przez nas członków Prawa i Sprawiedliwości.
To jest jego zdanie.
Trudno e, podpisywać się pod słowami e, pana Siewiery, które są w oderwaniu od e, faktów.
Członkowie PiSu podkreślają, że teraz prezydent powinien zdecydować o dalszych losach Jacka Siewiery jako szefa B B N-u.
Nie zapoznał się z raportem podkomisji pana marszałka Antoniego Macierewicza, która wskazuje jednoznacznie na wszelkie dowody zamachu.
Jeżeli ktoś chce wierzyć w narrację Putina, to jest jego problem.
Ale problem w Prawie i Sprawiedliwości jest, bo nie wszyscy jego członkowie wierzą w teorię, że pod Smoleńskiem doszło do zamachu.
Nikt tego nie wie, bo żadnych dowodów niestety nie mamy.
Nie wszyscy też uważają, że sprawa została wyjaśniona przez podkomisję smoleńską.
Ja uważam, że ta sprawa nie została wyjaśniona. To jest skandal, że zostawiono Putinowi pełną kontrolę nad śledztwem smoleńskim, dlatego dzisiaj nikt do końca nie wie, co tam się stało.
Pytanie, co uważa na ten temat sam Andrzej Duda. Jego kancelaria odmówiła nam komentarza w tej sprawie. Monika Cwalina-Kucharczyk, czternasta trzydzieści.
A już teraz przenosimy się na